Witajcie kochani, zapraszam Was dzisiaj na filmik o pudełkach subskrypcyjnych, które dotarły do mnie tak naprawdę, powiedzmy, że są to pudełka z marca, <laughs> może tak. I chciałabym Wam o nich kilka słów opowiedzieć. Wiem, że większość z Was nie będzie zainteresowana, ale mam nadzieję, że znajdą się też takie osoby, które będą zainteresowane. Więc zacznijmy, zacznijmy oczywiście od Glossyboxa, bo to jest już standard tak jakby. I jak wiecie, w tym miesiącu GlossyBox przyszedł do nas w takiej bardzo ciekawej kosmetycznej, która, kosmetyczce, która może służyć nam również jako organizer do torebki, więc myślę, że jest to fajne rozwiązanie. Nie chcę się tutaj za bardzo rozwodzić nad produktami, powiem Wam tylko dosłownie parę słów na temat każdego z nich, a nawet nie, nie do końca na temat każdego, bo nie każdego używałam. Natomiast jakieś tam moje odczucia i pokażę Wam po prostu, którą wersję pudełka ja miałam, bo były oczywiście różne wersje pudełka kosmetyczki. Na wstępie powiem, że dostałam tą wersję, którą bardzo chciałam i jestem mega zadowolona z Glossyboxa w tym miesiącu. E, absolutnym hitem, jeżeli chodzi o to pudełko, jest e, ten balsam z The Body, balsam, masło z The Body Shop, Satsuma. Ja się właśnie zawsze zastanawiałam, jak Satsuma pachnie, bo bardzo często słyszałam właśnie, ma, że masło ma zapach Satsumy, olejek o zapachu Satsumy, tralalala. I powiem Wam, że ja teraz, to skojarzenie, które ja mam z tym masłem, jeżeli chodzi o zapach, to jest Mirinda. To jest właśnie zapach pomarańczowy, ale nie jest to taka pomarańcza, którą wy sobie jecie, rozkrajacie i to tak pachnie, tylko to jest właśnie zapach takiego napoju gazowanego pomarańczowego. Strasznie mi się podoba, pomimo że to jest chemia, to strasznie mi się podoba. E, udowodnię Wam. Właśnie tyle mi go zostało. Używam go teraz cały czas. No pachnie po prostu tak, że ja się nie mogę powstrzymać i strasznie niedużo mi go zostało. Fajne nawilżenie. Natomiast to, co zauważyłam, nie wiem, czy wy też tak macie, te masła z The Body Shop w mojej łazience zachowują się tak, podejrzewam, że to jest, chodzi o temperaturę, ale one się tak jakby pocą. Jak ja otwieram pudełko za każdym razem, to zawsze jakaś tam woda na, jest, jest masło i na tym maśle pływa sobie woda, którą ja zawsze odlewam, co by się nie ochlapać. Więc nie wiem, czy, czy, czy wy też tak macie, czy tylko u mnie tak jest, że ta para się tam w środku gromadzi. E, drugi produkt, z którego też jestem zadowolona i też się cieszę, że dostałam go akurat w tym odcieniu, to jest ten błyszczyk w kredce Jelly Pong Pong Lip Blush. Tutaj nie ma za bardzo um, nazwy koloru, ale to chyba wszyscy tak mają. Um, to jest coś, co szczerze mówiąc mnie zaskoczyło, pomimo że nie jest do końca tym, czego się spodziewałam, bo myślałam, że jako błyszczyk w kredce będzie miało większy, będzie dawało nam większy błysk na ustach. Natomiast całkiem fajnie wygląda. Miałam go w kilku filmikach um, w zeszłym tygodniu jakoś, tak mi się wydaje, że albo jeszcze jakoś wcześniej.
I naprawdę wydaje mi się, że, że było całkiem fajnie, bardzo dobrze się w nim czuję. Fajnie, że jest wykręcany, nie trzeba go temperować, więc co prawda nie wiem, czy dałabym za niego te sześćdziesiąt złotych, czy ile tam on kosztuje, ale jako y, produkt w Glossyboxie na pewno zdecydowanie na plus. Coś, co też mnie ucieszyło, y, natomiast o czym jeszcze nie mam jakiegoś takiego bardzo rozbudowanego zdania, bo jako że prowadzę projekt Denko, no to nie miałam szansy za długo go używać, użyłam tego zaledwie dwa razy, to jest płyn micelarny z Liraka. Lierac generalnie ma dosyć dobre te kosmetyki, więc ja zawsze jestem zadowolona, jeżeli coś z Liraka znajdzie się w Glossyboxie. I tutaj też tak było, całkiem nieźle sobie radzi, natomiast pewnie dłuższą jakąś recenzję i więcej słów opowiem o nim przy kolejnym projekcie Denko. No i dwa produkty, których kompletnie nie używałam, więc nie powiem Wam, jak działają. To jest ten krem z Clareny, ten niby z witaminą U o pojemności trzydziestu mililitrów. Ja nie jestem jakąś wielką fanką Clareny, jeżeli mam być szczera. Ich produkty ani mnie ziębią, ani grzeją, tak więc na razie używam sobie inny krem i też inny krem czeka w kolejce. Szczerze mówiąc nie wiem, czy w ogóle będę próbowała go używać, e, czy komuś go po prostu nie oddam. E, no i e, drugi produkt e, to jest ta ampułka e, Artego, której też jeszcze nie miałam okazji po prostu użyć i nie wiem, e, czy, czy będzie dobra, czy nie, ale jestem zadowolona z tego, że się znalazła i naprawdę E, myślę, że to jest coś, takie produkty powinny się znajdować, pomimo że nie jest to jakaś duża, um, duża pojemność, że starczy nam to na raz, ale myślę, że przy tego typu kuracjach czasem nawet raz wystarczy, żeby było widzieć, widać jakieś efekty. Bardzo oczywiście spodobał mi się też pomysł tej książeczki, która tutaj była dołączona z naklejkami, a którą już milion razy widzieliście. E, tak więc jak dla mnie po totalnie porażkowym e, urodzinowym Glossyboxie ten jest zdecydowanie na plus i jestem z niego bardzo zadowolona. A teraz przejdźmy do drugiego pudełka, które w tym miesiącu do mnie przyszło. Bardzo wyjątkowo, bo jak wiecie, ja jestem strasznie nastawiona anty do Shinyboxa, dlatego że bardzo często mnie zawodzili i pomimo, że ja nigdy za to pudełko nie płaciłam, bo strasznie dużo nazbierało mi się tych Shiny Stars, więc mogłam sobie te pudełka za te gwiazdki wykupować, to no niestety, ale mieli dwie takie wpadki i że no stwierdziłam, że nie, nigdy więcej. Nie nigdy więcej, tylko do momentu, w którym pojawi się po prostu coś takiego, co, co będę chciała przetestować. I tak też stało się w tym miesiącu. E, przyszło do mnie, co prawda strasznie dużo, długo czekałam na realizację tego zamówienia, bo ja je zamówiłam dwudziestego chyba trzeciego? Wiem, że czekałam jakoś około dziesięciu dni, zanim to pudełko do mnie przyszło, ale przyszło do mnie w zeszłym tygodniu e, i powiem Wam, co się w nim znalazło. Oczywiście na samym początku hejt, bo musi być hejt. Nie wiem, czy pamiętacie, ale ShinyBox, zanim jeszcze wysłał jakiekolwiek pudełka, na swojej stronie reklamował się, że będzie to pudełko, w którym znajdziemy same luksusowe po prostu produkty. Tam były wymieniane marki Chanel, Diory, Prady, nie wiem co jeszcze, natomiast produkty w środku są fajne. Oni bazują na tym, że mają mm, bardzo dużo produktów pełnowymiarowych i myślę, że dlatego są tak popularni. Natomiast mnie akurat sam fakt, że produkt jest pełnowymiarowy, nie zawsze satysfakcjonuje. Natomiast tym razem się zdecydowałam, głównie ze względu na jeden produkt, tak wam się przyznam szczerze, ale stwierdziłam, że dobra, pal sześć, reszta też nie jest taka zła, dlatego um, też je wezmę. I zacznijmy może od pielęgnacji. Największym produktem, który się tutaj znalazł i który już też jak na pierwsze użycie, bo już go sobie raz spróbowałam, całkiem pozytywnie mnie zaskoczył, to jest takie masło do ciała, kofeinowe, antycelulitowe. Oczywiście ja kompletnie nie wierzę w to, że to będzie antycelulitowe, ale no, powiem wam, że całkiem przyjemnie się go używa, bardzo fajnie się wchłania, e, ma całkiem przyjemny zapach, na pewno nie kawowy, on jest taki dosyć specyficzny, ale um, no, jestem z niego zadowolona jak na pierwsze użycie, tak więc myślę, że na pewno je zużyję. Drugim produktem to jest maseczka z Oriflame oczyszczająca i to nie jest jedyny produkt z Oriflame, który się tutaj znalazł. W zasadzie żaden z tych produktów, które wam zaraz pokażę, nie jest luksusowy, stąd moje wąty tak jakby. I to jest maseczka z jakimś tam organicznym wyciągiem z łopianu, czy czymś takim. Jestem jej bardzo ciekawa, ja bardzo lubię maseczki oczyszczające, dlatego że ja mam tendencję do tego, żeby pory mi się zatykały. Nie w taki sposób, że robią mi się pryszcze, tylko po prostu mam pozatykane pory tutaj w obszarze nosa i brody, tak więc jestem, jestem tej maseczki bardzo, bardzo ciekawa. No i ten drugi produkt z Oriflame to jest też coś, co w sumie się ucieszyłam. To jest pomadka Triple Core Lipstick, to jest ta taka specyficzna w takim fajnym designie. Jak widzicie, fajna, fajnie ta, ta tubka wygląda i ona też w środku jest, ja już oczywiście się nią mazałam, ona w środku jest, składa się z, jakby z trzech odcieni. Całkiem w porządku produkt, nie powiem, że nie, natomiast w dalszym ciągu nie jest to produkt luksusowy. Eee, czwarty, tak, czwarty produkt to jest coś, co już może nam delikatnie podchodzić pod luksus, aczkolwiek w takiej pojemności <laughs> luksusem nie jest. To jest lakier z O P I, em, to jest taka miniaturka, ja mam taki kolorowy, kolorowy, tak, zawsze mam problem z tym słowem, koralowy odcień, em, który em, nie jest tu opisany nazwą, em, ja teraz nie pamiętam, ale to jest coś z krewetką, shrimp, coś tam, no nieważne. Napiszę wam na dole, jaki to jest odcień, bo już mnie dziewczyny e, po tym, jak wstawiłam zdjęcia tego Shinyboxa na blogu, oświeciły. E, tak więc e, to może jeszcze zakrawać na jako taki luksus, bo w Polsce jednak w dalszym ciągu lakiery O P I są strasznie drogie i nie każdy może sobie na nie pozwolić. No ale to jest jeden produkt. No i piąty produkt, na który, który był jakby powodem prze-, zamówienia przeze mnie tego pudełka, to jest coś, co chciałam przetestować, a jakoś nigdy nie mogłam trafić na to w Rossmannach, w których byłam i też nie szczególnie szukałam, bo jakoś leniwa się zrobiłam, powiem wam szczerze, jeżeli o to chodzi. Nie biegam już tak po mieście, żeby znaleźć jeden jakiś tam wymarzony produkt. Um, po prostu też może nie było aż tak sensu. Ja chciałam go wypróbować, stwierdziłam, że jest okazja, czemu nie. Skusiłam się po prostu i to jest Um, ten cień Color Tattoo z Maybelline, który ja mam w odcieniu trzydzieści pięć On and On Bronze. Bardzo fajny odcień, już stosowałam Nawet dzisiaj go mam jako bazę pod cienie. Już go używałam, na razie jestem mega, mega zadowolona z tego produktu i naprawdę bardzo się cieszę, ale to też nie jest produkt, którego, którego jeżeli się nie postaramy, nie znajdziemy same, nie jest to produkt luksusowy. Tak więc jestem zadowolona jak najbardziej, ale mam swoje ale jak zawsze. E, vlogerki marudy, jak to bywa. No ale cóż, taki nasz los. Dobra, koniec tego głupiego gadania. Mam nadzieję, że mimo to, że był to filmik o pudełkach, których nie za bardzo lubicie, to jakoś tam się wam spodoba. Takie troszeczkę inne podejście postanowiłam zrobić właśnie o dwóch pudełkach tym razem, skoro mam ku temu okazję. No i cóż, to by było wszystko. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!